Witajcie moi drodzy widzowie, tutaj Łukasz. Hej, hej. Sorry, że macham lewą, ale prawej trzymam <laughs> selfie sticka od kamery. No, na wstępie chciałem podziękować temu widzowi, który podpowiedział mi, że istnieje zamiennik Ozempiku. Zapisałem sobie nazwę i właśnie idę do lekarza, u którego leczę się na cukrzycę. Zapytam go, czy ewentualnie jego zdaniem nie mógłbym tego zamiennika spróbować, może jego jest łatwiej kupić. Ponieważ, moi drodzy widzowie, jak widzicie, jestem osobą ekstremalnie otyłą. Wynika to z cukrzycy typu drugiego i złej przemiany materii. Ozempic plus dieta plus trochę ruchu jak najbardziej rozwiązuje problem. Co jednak z tego, jeżeli Ozempiku nie ma? Spełniam przesłanki medyczne, lekarz mi wystawia receptę, nie mogę jej wykupić, bo w Polsce nie ma tego leku w hurtowniach i w aptekach. Dzisiaj dzwoniłem do apteki, w której ostatnio wykupiłem jedno opakowanie. <clears throat> Całkiem miły człowiek jest jej właścicielem i dowiedziałem się, że on cztery razy dziennie zamawia Ozempic. Cztery razy każdego dnia. Niestety nie ma go w hurtowniach, więc może dostaje jedną, jedno opakowanie na y, tydzień. No i do tego wszystkiego, jak przyjmie towar, czyli przyjmie tą dostawę Ozempiku, to jedno opakowanie na tydzień, to musi je wprowadzić do systemu. I w momencie, kiedy on wprowadzi ten lek do systemu, to natychmiast pojawia się on, że jest dostępny w programie Kto ma lek. No i ostatnią, ostatnie opakowanie, które sprzedał, moi drodzy, sprzedał człowiekowi ze Szczecina. Wyobrażacie sobie? Takie są trudności z Ozempikiem, że gość ze Szczecina przyjechał do Krakowa. O, tu jak raz przechodzę przez ulicę Farmaceutów. Tak więc naprawdę nie sądzę, żeby mi się udało. Nawet gdybym miał własną matkę w aptece, a niestety nie mam, to by się i tak nie udałoby mi się kupić. Natomiast, moi drodzy, Otyłość jest problemem, głównie psychicznym, ponieważ jestem trochę osobą próżną i wstydzę się tego, że brzydko wyglądam, bo jestem gruby. Natomiast trzeba sobie też uświadomić, że mogło być o wiele gorzej, ponieważ przez dwadzieścia siedem lat jarałem dwie paczki czerwonych Marlboro dziennie. I to jest jeszcze taka, taki szacunek minimum, bo czasami było tak, że dwie paczki dziennie to było za mało dla mnie, więc poprawiałem sobie cygarami, fajką i tak dalej. Albo e-papierosem. No więc biorąc to pod uwagę, właściwie gdybym dostał raka, to bym się wcale nie zdziwił. A jednak nie dostałem raka, nie dostałem nawet miażdżycy. Co już zakrawa na cud. Swoją drogą mam nadzieję, że ta ulica, którą idę, doprowadzi mnie do celu, bo idę nią pierwszy raz w życiu. Jakoś tak przeziębiony jestem, wiecie, bo jest gorąco, piłem zimną wodę i taki efekt. Tak więc w Polsce nie mogę się leczyć zgodnie z zaleceniami lekarza. Zastanawiam się przypadkiem, czy przypadkiem nie powinienem napisać skargi do Trybunału Praw Człowieka, bo prawo gwarantuje wszystkim, w tym również mnie, dostęp do leczenia. Dobrze, że wyszedłem sobie troszkę wcześniej, bo dzięki temu mam czas się przejść.
No. Kurka wodna. Trzeba było iść prosto normalną drogą, bo jeszcze się spóźnię. No, ale nieważne. Jak wspominałem, niestety zaniedbywałem przez kilka lat różnego rodzaju problemy związane z eksploatacją mojego mieszkania, co zaowocowało tym, że problemy narosły i niestety zwaliły mi się na głowę. Dobrze, że mam urlop, bo przynajmniej jest czas, żeby się tym zająć. No i tutaj wiecie co? Ja osobiście się nie znam na tym, co trzeba zrobić. No ale nie muszę się znać. Od tego są firmy, które się tym zajmują. Całe szczęście. Czekam od rana na telefon z jednej z takich firm. Mam nadzieję, że już w końcu się doczekam. Dlatego, że jeszcze tylko ten tydzień mam urlop, a potem trzeba wracać do roboty. I drodzy widzowie, kiedy nie będę mógł być w domu, to będzie o wiele trudniej te sprawy podopinać. Wyjątkowo mam zadyszkę, bo tak jak mówiłem, jestem przeziębiony. Nos mam przytkany.
A, już wiem, <clears throat> dlaczego mam zadyszkę. No oczywiście. <clears throat> Bo skończyło mi się jedno lekarstwo na serce. Dosyć istotne. Oczywiście zamówiłem receptę przez telefon. No i co? No i jajco, moi drodzy widzowie. Już trzeci dzień czekam. Może się przekręcę, zanim się doczekam. I tutaj chciałem zwrócić waszą uwagę, że prawdziwym zagrożeniem dla mnie, dla was, dla każdego obywatela nie są jakieś zmyślone pandemie. Znaczy nie, przepraszam, pandemia jest realna, bo jest to sytuacja prawna, ale jakieś zmyślone epidemie, których nie ma. Zagrożeniem śmiertelnym jest bardzo źle działający system służby zdrowia. Stan, w którym nie można... Czekajcie, prawo czy lewo? Podejrzewam, że tutaj, czyli lewo. Stan, w którym nie mogę kupić leków. Stan, w którym na wizytę u specjalisty, na przykład u endokrynologa, u chirurga, czy u dowolnego innego lekarza specjalisty, muszę czekać po dwa trzy miesiące. Stan, w którym na badania diagnostyczne, takie jak na przykład rezonans magnetyczny, który pomaga na przykład zdiagnozować nowotwory, po to, żeby je leczyć odpowiednio wcześnie, <clears throat> muszę czekać po dwa trzy miesiące albo i dziewięć. Nie wiem, nie wiem, czy wam o tym opowiadałem, ale kiedyś poszedłem sobie na S O R przy Kopernika ze złamaną ręką. Spędziłem tam osiem godzin, co zakrawa na jakiś absurd. No i moi kochani, Przez pomyłkę zdiagnozowali mi guza mózgu. Przez pomyłkę. Pani doktor tłumaczyła, że najwyraźniej komuś ktoś tam palec wsadził i cień powstał. I właśnie wtedy musiałem wykonać rezonans magnetyczny i na to badanie czekałem przez dziewięć miesięcy. A jeżeli w sytuacji, kiedy zapłaciłem, to było to dostępne w ciągu tygodnia. No nic. Na razie Was pożegnam, bo i tak kiepsko słychać. A muszę się skupić na tym, gdzie idę. Tak więc na razie. No witajcie, drodzy widzowie. Postanowiłem dograć jeszcze następnego dnia uzupełnienie do wczorajszego materiału, bo tematycznie się to łączy. No i widzicie, jeden problem z bani przynajmniej. Udało mi się rozwiązać problem Ozempiku. I to w znacznej mierze dzięki widzowi, który mi podpowiedział, że są zamienniki tego leku. Dziękuję, drogi widzu. Generalnie skontaktowałem się z lekarzem wczoraj wieczorem, no i zapytałem się go, czy mówię, że nie mogę kupić Ozempiku, coś trzeba zrobić z tym. A lekarz mi na to, że no tak, on wie, że nie mogę kupić, bo w całej Europie nie ma Ozempiku. Naprawdę? W tym momencie oczy zrobiłem normalnie jak spodeczki od kawy, od szklanki z kawą, bo skoro wiedział, że nie można kupić Ozempiku w Polsce i w całej Europie, to dlaczego przepisywał mi go przez pół roku? Na co liczył? Na cud? A może miał w dupie, czy go kupię, czy nie? No nieważne. Drugie moje pytanie dotyczyło tego, czy pan doktor zna jakieś zamienniki Ozempiku? Tak, pan doktor zna. Cztery nawet. No i jeden z nich mi przepisał. Jak się okazało, ten lek działa tak samo, ale nie jest, nie jest znany wśród celebrytów. W związku z tym nie wykupują go na pniu ze sklepów. No i fajnie.
E, poszedłem do apteki. W pierwszej aptece koło domu bez problemu dostałem. No i jest to lek, który działa podobnie, czyli rozkłada bardzo dobrze cukier we krwi oraz blokuje ośrodek głodu. I słuchajcie, to naprawdę działa. Przed, wczoraj sobie zrobiłem pierwszy zastrzyk, dzisiaj drugi i mamy, kiedy to nagrywam, to jest jakieś w pół do piątej <clears throat> po południu, a ja od rana nic w ogóle nie jadłem i wierzcie mi, że wcale nie jestem głodny. No i bardzo fajnie. Tylko tak dalej można powiedzieć. No i wadą jest to, że ten lek jest droższy od Ozempiku, bo Ozempic łapie się na zniżkę, czyli płacę sto dwadzieścia siedem złotych za paczkę, który płaciłem, bo teraz kupić go nie mogę. Natomiast ten nowy lek muszę niestety wybecelować czterysta złotych za paczkę. Myślę, że jedna pa-, jedno opakowanie mi starczy gdzieś tak pewnie na miesiąc, ale nie wiem, bo dopiero biorę pierwsze. Moi drodzy, oczywiście, że wolałbym te pieniądze inaczej wykorzystać, na przykład odłożyć, coś sobie kupić, albo gdzieś wyjechać. Natomiast, kochani moi, trzeba się leczyć, żeby być zdrowym, trzeba się leczyć. To jest chyba oczywiste. I tak naprawdę co mi z tych pieniędzy, jak będę chory, jak mi się zdrowie posypie. Dzisiaj <clears throat> skontaktowała się ze mną firma, <clears throat> która miała mi pomóc rozwiązać problemy, że tak powiem, techniczne w moim mieszkaniu. No i fajnie, chwała Panu, można powiedzieć. Bardzo miły pan zadzwonił, powiedział, że zanim przystąpi do pracy, to chciałby podjechać, żeby zobaczyć, jak to będzie, jak to będzie, chciałem usiąść, ale ławka mokra, jak to wygląda na miejscu. No i bardzo dobrze. To mówię, proszę bardzo, jestem w domu, zapraszam serdecznie, poczekam. A miałem pewne plany, moi drodzy, na dzisiaj. Znaczy nawet nie pewne, tylko bardzo konkretne. Ale pan powiedział, no, godzinka, dwie będę u pana, bo będę przejeżdżał przez hutę. No to czekam. Jak mówiłem przed chwilą, jest pół do piątej, czyli trzy i pół godziny w <clears throat> zmarnowane i pana nie ma. To chciałem do niego zadzwonić, żeby się spytać, czy może mu się coś stało, może go porwali, może zasłabł, może jakiejś pomocy mu trzeba udzielić. No niestety telefon ma wyłączony. Tak, moi drodzy, pamiętajcie, jak pracujecie w usługach, to właśnie tak należy robić. E, umówić się na termin, nie przyjechać, po czym w pizdu wyłączyć telefon, żeby obrzydliwy grubas was nie niepokoił. Można powiedzieć, chwała ludziom dobrej roboty. Niemniej, niemniej powiem wam, no cóż, jest jak jest, trzeba te problemy zaistniałe, trzeba je rozwiązać. piętnaście lat ignorowałem to, no i efekt jest taki, jaki jest. Jutro mam nadzieję, że jaśnie łaskawca znajdzie czas, żeby przyjść i zobaczyć, ponieważ akurat, jak widzicie, upał troszkę ustąpił. Dzisiaj, teraz przynajmniej jest pogoda, która bardzo mi odpowiada. No i jutro chciałbym gdzieś wyjechać, zrealizować plany filmowe związane z, że tak powiem, innymi miejscami. A na to potrzebuję kilka godzin. Natomiast, no nie wiem, jednak mimo wszystko mieszkanie jest priorytetem. <clears throat> Co zaś, jak wczoraj wspomniałem, nie mam leku na serce, bo mi się skończył. W niedzielę drogą mailową zwróciłem się o wystawienie recepty. Dwa dni czekałem, kiedy jakiś łaskawca zobaczył tego maila. Dzisiaj wysłali mi link do płatności. Zapłaciłem niezwłocznie. Najpóźniej dzisiaj o trzynastej. Recepty dalej nie ma. Słuchajcie, moi drodzy, mam nadzieję, że nic się nie stanie złego, ale z takimi rzeczami nie ma żartów. To jest lek, który po prostu <coughs> jest konieczny. Ale się stało. I z takimi lekami zawsze jest tak samo. Mianowicie, jak się przestanie brać leki na ciśnienie, na cukier, na serce, to następuje gwałtowny powrót do stanu sprzed farmakoterapii. A jeszcze przy takim upale ponad trzydzieści stopni, no to naprawdę nie są to warunki, w jakich powinienem łazić. To może i w sumie dobrze, że ten człowiek Nie przyszedł. Teraz idę do Aldiego. Moi drodzy, wcale mi nie żal tych czterystu złotych za lek, za opakowanie leku, ponieważ naprawdę jest pół do piątej. Ja od rana dzisiaj nic nie jadłem i w ogóle nie jestem głodny. To jest, można powiedzieć, sytuacja idealna. Mogę sobie teraz zrobić przyjemność i do końca dnia kupić czy zjeść coś, co lubię, na przykład lody. To w sumie w limicie kalorii się zmieszczę. Cukier, moi drodzy, miałem rewelacyjny, sto pięć rano podczas mierzenia z palca. To jest prawie że norma dla zdrowych ludzi, którzy nie mają cukrzycy. Tylko tak dalej. Ale patrzcie, jaka pogoda jest taka nie najlepsza. Mam nadzieję, że deszcz nie spadnie. Jutro jeszcze muszę załatwić jedną rzecz. Spróbować się dodzwonić do jednej osoby. Ech. No dobra. Muszę zrobić zakupy. Dzięki wam, dziękuję wam za uwagę. Pozdrawiam. Strzałka.